Proszę o uwagę. Wznawiam obrady po przerwie. Proszę Państwa radnych, sprawdzimy obecność.
Panie Przewodniczący, przyciskaj, bo ciebie nie będzie.
Na razie, dobrze, dziękuję. Stwierdzam, że obecnych jest 15 radnych. Przystępujemy do następnego punktu porządku obrad. Jest to punkt 11 porządku obrad. Procedowanie nad projektem uchwały w sprawie zarządzenia poboru opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi w drodze inkasa oraz wyznaczenia inkasentów i określenia wysokości wynagrodzenia za inkaso. O przedstawienie projektu uchwały poproszę Panią Wiceprzewodniczącą Zofię Witkowską.
Dziękuję. Uchwała nr 56/8 przez 2019 Rady Gminy Mochowo z dnia 16 maja 2019 roku w sprawie zarządzania poboru opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi w drodze inkasa oraz wyznaczenia inkasentów i określenia wysokości wynagrodzenia za inkaso. Uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy. Zarządza się pobór opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi w drodze inkasa. Paragraf drugi. Zarządzenie poboru opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi w drodze inkasa nie wyklucza możliwości uiszczenia opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi bezpośrednio w kasie Urzędu Gminy w Mochowie lub na rachunek bankowy Urzędu Gminy w Mochowie. Paragraf trzeci, ustęp pierwszy. Inkaso opłat za gospodarowanie odpadami komunalnymi powierza się sołtysom wymienionym imiennie w załączniku do niniejszej uchwały. Ustęp drugi. W sołectwie Cieślin inkaso opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi powierza się panu Zdzisławowi Piaskowskiemu. Paragraf czwarty. Pobrane za dany okres opłaty powinny być przez inkasenta wpłacone na rachunek bankowy Urzędu Gminy lub w kasie Urzędu Gminy w terminie 2 dni roboczych od dnia, w którym opłata winna zostać uiszczona przez właścicieli nieruchomości. Paragraf piąty. Ustala się wynagrodzenie dla inkasentów, o których mowa w paragrafie drugim, za inkaso opłat za gospodarowanie odpadami komunalnymi w wysokości 5% od sumy zainkasowanych i terminowo przekazanych kwot. Paragraf szósty. Z dniem wejścia w życie niniejszej uchwały traci moc. Ustęp pierwszy. Uchwała nr 58 610 przez 2015 Rady Gminy w Mochowie z dnia 29 czerwca 2015 roku zmieniająca uchwałę w sprawie zarządzenia poboru opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi w drodze inkasa. Punkt drugi. Uchwała nr 170 przez 22 łamane 2016 Rady Gminy w Mochowie z dnia 10 czerwca 2016 roku w sprawie zarządzenia poboru opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi w drodze inkasa oraz wyznaczenia inkasentów I określenia wysokości wynagrodzenia za inkaso. Punkt trzeci. Uchwała nr 205 łamane 28 łamane 2016 Rady Gminy w Mochowie z dnia 30 listopada 2016 roku zmieniająca uchwałę w sprawie zarządzenia poboru opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi w drodze inkasa oraz wyznaczenia inkasentów i określenia wysokości wynagrodzenia za inkaso. Paragraf 7. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Mochowo. Paragraf 8. Uchwała wchodzi w życie po upływie 14 dni od dnia ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Mazowieckiego. Uzasadnienie. Projekt wyżej wymienionej uchwały dotyczący zmian w imiennym wykazie sołtysów, którym powierza się inkaso opłat za gospodarowanie odpadami komunalnymi. Zmiana sołtysa wsi Łukoszyno-Biki. Inkaso opłaty powierza się również sołtysowi wsi Malanowo Stare. Załącznik do uchwały nr 56 przez 8 przez 2019 Rady Gminy Mochowo z dnia 16 maja 2019 roku. Imienny wykaz sołtysów, którym powierza się inkaso opłat za gospodarowanie odpadami komunalnymi. Krzeszewski Marek, Sołectwo Wędorzyn, Kajkowski Andrzej, Bożewo, Olewińska Halina, Bożewo Nowe, Witkowska Mirosława, Dobrzenice Małe, Kamińska Wioletta, Florencja, Śliwiński Mirosław, Grabówiec, Smolińska Urszula, Grodnia, Wiśniewski Jerzy, Kapuśniki, Nadolska Barbara, Kokosztyn, Gołębiewska Janina, Ligowo, Waliszewska Grażyna, Ligówko, Górski Józef, Lisice Nowe, Sobiecka Edyta, Łukoszyn, Synowiec Tomasz, Łukoszyno-Biki, Zarzycka Monika, Malanowo Nowe, Szymborska Agnieszka, Malanowo Stare, Sobieszek Paweł, Mochowo, Wesołowska Teresa, Mochowo Dobrzenice, Suska Alina, Obręb, Smolińska Elżbieta, Romatowo, Obrębski Roman, Sulkowo Rzeczne, Lędziński Jacek, Zglenice Duże, Sulkowska Krystyna, Żurawinek. Dziękuję.
Dziękuję za przedstawienie projektu uchwały. Otwieram dyskusję nad projektem uchwały. Kto z Państwa radnych chce zabrać głos? W międzyczasie proszę przycisnąć. Proszę, pan Andrzej Kajkowski.
Mam takie zapytanie, czy opłaty za śmieci to zbierane są, czy miejscowo je się rozliczać dopiero na koniec miesiąca?
Dobrze, dziękuję. Na pewno pani skarbnik za chwilę odpowie. Proszę, jest otwarta dyskusja nad projektem uchwały. Państwo radni, w międzyczasie chcę Was poinformować, bo w momencie, gdy jest przyjmowana uchwała o inkaso, jest obowiązek złożenia oświadczenia przez osobę, która wyraziła zgodę na inkaso, że będzie zbierała te pieniądze. Wszystkie wyczytane osoby, które wyczytała pani wiceprzewodnicząca Rady w uchwale, złożyły oświadczenie inkasenta. Informuję Państwa radnych, jeżeli byście chcieli również zapoznać z oświadczeniami, to są do tego projektu, bo to jest wymóg prawny.
Proszę bardzo. Pani skarbnik może odpowie na zadane pytanie panu radnemu.
Termin uiszczenia opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi jest do końca każdego miesiąca, a inkasent ma 2 dni na wpłatę tych zainkasowanych pieniędzy do Urzędu Gminy.
Nie widzę chętnych do zabrania głosu. Zamykam dyskusję nad przedstawionym projektem uchwały. Przystąpimy do przyjęcia przedstawionego projektu uchwały. Jest to uchwała nr 56/8/2019 Rady Gminy Mochowo z dnia 16.05.2019 roku w sprawie zarządzenia poboru opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi w drodze inkasa oraz wyznaczenia inkasentów i określenia wysokości wynagrodzenia za inkaso. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem przedstawionego projektu uchwały, proszę bardzo, głosujemy. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta 15 głosami. Przechodzimy do następnego punktu porządku obrad. Jest to punkt 12. Procedowanie nad projektem uchwały w sprawie przekazania do zaopiniowania organu regulacyjnemu projekt regulaminu dostarczania wody i odprowadzania ścieków. Pozwólcie Państwo radni, że przedstawię Wam projekt. Projekt uchwały, uchwała nr 57/8/2019 Rady Gminy Mochowo z dnia 16.05.2019 rok w sprawie przekazania do zaopiniowania organowi regulacyjnemu projektu regulaminu dostarczania wody i odprowadzania ścieków. Paragraf pierwszy. Przekazuje się do zaopiniowania projekt regulaminu dostarczania wody i odprowadzania ścieków organowi regulacyjnemu, to jest Regionalnemu Zarządowi Gospodarki Wodnej Państwowe Gospodarstwo Wodne Wody Polskie z siedzibą w Warszawie. Paragraf drugi. Projekt regulaminu dostarczania wody i odprowadzania ścieków stanowi załącznik do niniejszej uchwały. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierza się przewodniczącemu Rady Gminy. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Uzasadnienie. Zgodnie z artykułem 19 ust. 1 i 2 ustawy z dnia 7 czerwca 2001 roku o zbiorowym zaopatrzeniu w wodę i zbiorowym odprowadzeniu ścieków, Dziennik Urzędowy z 2018 roku, pozycja 1152, pozycja 1629, Rada Gminy na podstawie projektu regulaminu dostarczania wody i odprowadzania ścieków opracowany przez Przedsiębiorstwo Wodociągowo-Kanalizacyjne przygotowuje projekt regulaminu dostarczania wody i odprowadzania ścieków oraz przekazuje go do zaopiniowania Od zaopiniowania organowi regulacyjnemu, zawiadając o tym przedsiębiorstwo wodociągowo-kanalizacyjne. Organ regulacyjny opiniuje projekt regulaminu dostarczania wody i odprowadzania ścieków w zakresie zgodności z przepisami ustawy i wydaje w drodze postanowienia, na które służy zażalenie, opinię nie później niż w terminie miesiąca od dnia doręczenia tego projektu. Zgodnie z rozporządzeniem 5 artykuł 27a ust. 1 i 2 organem regulacyjnym jest dyrektor Regionalnego Zarządu Gospodarki Wodnej Państwowe Gospodarstwo Wodne Wody Polskie. 2. Właściwości miejscowa organu regulacyjnego odpowiada umiejscowienie siedziby regionalnych zarządów gospodarki wodnej Państwowego Gospodarstwa Wodnego Wody Polskie oraz zasadniczego trójstopniowemu podziałowi terytorialnemu państwa. Wobec powyższego podjęcie uchwały jest zasadne. Otwieram dyskusję nad przedstawionym projektem uchwały. Kto z Państwa radnych chce zabrać głos? Szanowni Państwo, przybliżę temat, dlatego że ten projekt uchwały, który mamy tutaj, szczególnie mówimy w sprawie uchwalenia regulaminu dostarczania wody i odprowadzania ścieków na terenie gminy Mochowo. On był wysłany już do Polskich Wód do zaopiniowania. Polskie Wody miały duże zastrzeżenia i jest opracowany następny regulamin zgodnie z zaleceniami. Przy tym projekcie uchwały chcę Państwa radnych poinformować, w dniu dzisiejszym wpłynęło pismo do Biura Rady, przeczytam Państwu, Sierpc dnia 14 maja 2019 roku, Przewodniczący Rady Gminy Mochowy. Uprzejmie proszę o poinformowanie, czy zostały uchwalone nowe zasady dostarczania wody i odprowadzania ścieków. W przypadku ich ustalenia proszę o przesłanie kopii. Prokurator Rejonowy Leszek Wawrzyniak. Także prokurator upomina się nadal o ten regulamin zaopatrzenia wody Państwo radni. Dobrze się stało, że w dniu dzisiejszym odbywa się sesja i możemy prokuratorowi dać odpowiedź, że regulamin jest opracowany, gdzie pójdzie do zatwierdzenia do Polskich Wód.
A o co chodzi prokuratorowi?
Pani radna, powiem tak, jak jest otwarta dyskusja, bo pani tematu nie zna, prokurator wszczął dochodzenie, chyba to jest pan wójt bardziej by to przybliżył, bo bardziej jest kompetentny w tej sprawie. Może pan wójt by przybliżył, bo z tego co ja wiem, to było wszczęte postępowanie odnośnie na cały kraj, że gmina nie może brać pieniędzy za parkingowy.
Wydanie warunków technicznych przyłącza wodociągowego.
Pan wójt czy pan sekretarz?
Chyba pan sekretarz może bardziej wyjaśni tę kwestię.
Proszę pan sekretarz.
Drodzy Państwo, jest to konsekwencja wszczęcia postępowania na wniosek bodajże Najwyższej Izby Kontroli w całym kraju. Wszystkie prokuratury występują samorządów o to, czy w przepisach lokalnych, a regulamin zbiorowego zaopatrzenia w wodę jest takim przepisem lokalnym, nie znajdują się przepisy dotyczące pobierania opłat za wydanie warunków technicznych budowy przyłącza wodociągowego lub kanalizacyjnego.
Zabrać głos.
Tak się składa, że urzędy gminy nie mogą pobierać tych opłat, natomiast przedsiębiorstwa wodno-kanalizacyjne już tak.
Zabrać głos.
W przypadku gminy Mochowo przedsiębiorstwem wodociągowo-kanalizacyjnym jest gmina.
Pokażę to, to jest problem. To zaprotestowałem.
Ona jest właścicielem sieci wodociągowej i ona
Dobrze, jedna raz zrobimy. Zaczynamy to druga.
dostarcza wodę, odbiera ścieki. Zgodnie z tym regulaminem, jeżeli mówimy o przedsiębiorstwie wodociągowo-kanalizacyjnym, mamy na myśli gminę Mochowo.
I ja sam Kilka.
No i zdarzało się, że w kraju były sytuacje, że pobierano opłatę za wydanie warunków technicznych na przyłącze, zatem prokuratorzy w całym kraju wystąpili do poszczególnych samorządów gmin o przesłanie regulaminów zbiorowego zaopatrzenia i na podstawie tych regulaminów weryfikują, czy te zapisy w regulaminie są zgodne z prawem bądź nie.
Tak, okej. Paragraf 11.
Także my po prostu podejmując ten regulamin zbiorowego zaopatrzenia w wodę, po prostu nie mamy i nie mieliśmy takich zapisów, natomiast regulamin był zmieniany w ubiegłym roku tylko i wyłącznie dlatego, że zmieniły się bardzo, ale to bardzo przepisy prawne w zakresie zaopatrzenia w wodę, chociażby ten zapis, że wcześniej to gmina ustalała opłatę za wodę, ustalała regulamin bez udziału osób czy podmiotów zewnętrznych.
Potem 11, tak? Dał jedną drugą. Tutaj 3 lata. Tutaj to było, to jedynkę zabrać, nie?
Po zmianie przepisów, jeśli chodzi o prawo wodne, regulamin zbiorowego zaopatrzenia w wodę musi być zaopiniowany przez Wody Polskie, czyli Regionalny Zarząd Gospodarki Wodnej, odpowiedni do miejsca położenia gminy. Wykonujemy tą procedurę, wysyłamy regulamin do zaopatrzenia w wodę. Następnie wiecie Państwo, że opłatę za wodę, za metr sześcienny wody nie ustala Rada Gminy, ale ustala właśnie regulator, czyli Wody Polskie, wydając odpowiednią decyzję na 3 lata. Także to jest konsekwencja wprowadzonych zmian w naszym prawie. My po prostu musimy się do tych zmian dostosować. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Państwo radni, jeżeli są jakieś pytania, proszę zadajcie, bo ten regulamin jest kilka razy już poprawiany. Ja w tej chwili tutaj pani wiceprzewodnicząca mi podpowiada, nie wiem, czy zwróciliście w treści tego w sprawie uchwalenia regulaminu dostarczania wody i odprowadzania ścieków na terenie gminy Mochowo mamy już problemy. W paragrafie drugim Ustęp drugi, punkcie drugim mamy po dwa razy A. Proszę bardzo, to jest strona pierwsza. Bo znowu nadzór nam to cofnie i znowu prokurator będzie teraz zapraszał mnie. A do Płocka niedaleko, to może kanapki trochę przywieziecie.
Odwiedzimy.
I tu będzie Panie Darku, pierwsza strona A, dwa razy po A. Dalszy temat. W paragrafie szóstym zwróćcie, mamy dwa razy po punkcie pierwszym. To jest strona trzecia.
No tak, też, no.
Strona na przykład teraz piąta, czwarta, na czwartej co jest?
Czwarta jeszcze. Paragraf 11.
Na czwartej tak, na czwartej mamy w paragrafie 11, zwróćcie uwagę, AI1, AI2, AI3, AI3, nie wiem jak to,
A i
To jest ustęp 1, 2, 3.
ale te AI to co będzie oznaczało w pisowni?
A i trzeba wyrzucić.
Tak, to jest po prostu po wydruku z komputera system automatycznie nadał numerację swoją.
Dobrze, ale to dobrze, to radni wyrzucą teraz dobrze. W rozdziale mamy czwartym, mamy do czego to jest to odniesienie? To jest paragraf 13.
Paragraf 11, ustęp 1, 2 i 3 powinno być.
AI3, AI2.
Po prostu to są ustęp.
Panie sekretarzu, nie wiem, albo ktoś to poprawi, kto opracowywał ten regulamin, bo naprawdę jest... Powiem tak, Rada Gminy, może powiem tak, Rada Gminy to w momencie procedowania nad projektem uchwały nie będzie poprawiała projektów uchwał. Bo najwyżej poproszę Radę, oddalimy, zdejmiemy to z porządku obrad i będzie ktoś to poprawiał. Bo my mamy takich zdarzeń bardzo dużo.
Ale przewodniczącego nam zamkną.
Do Płocka niedaleko, panie przewodniczący Komisji Rewizyjnej, będziesz miał okazję pojeździć sobie. Dobrze, panie sekretarzu, proszę podać, co Rada ma wprowadzić, jakie autopoprawki, bo to jest regulamin zaopatrzenia wody, bo on nam znowu wróci w polskiej gminie.
Państwo, w paragrafie drugim ustęp 2, w punkcie 2 należy zachować kolejność numeracji A, B, C. Tutaj mamy 2 razy A.
Dobrze.
Kolejny paragraf,
13.
paragraf 6. Również jest błąd w numeracji. Kolejno powinna być numeracja 1, 2, czyli tutaj również ciągłość numeracji.
W paragrafie 11 mamy numerację A i 1. Powinien być ustęp 1, 2, 3 i tak dalej do końca. Podobna sytuacja jest w paragrafie 13, ustęp po kolei 1, 2, 3, 4, 5 aż do ustępu 9. W paragrafie 15 również ustęp 1, 2,
Powoli, panie Darku. 2, 3, 4,
ustęp 1 i 2.
7. Która strona?
Strona piąta, paragraf 13 po kolei 1 do 9.
A w 18 paragrafie pan
Tak, w paragrafie 18 ustęp 1 i ustęp 2. W paragrafie 20 zamiast AI1 ustęp 1, AI2 ustęp 2, zamiast AI3 ustęp 3, zamiast AI4 ustęp 4.
A te punkty zostają w 20.
Punkty zostają, tak. W paragrafie 21 również ustępy 1, 2, 3, 4. W paragrafie 22 również ustęp 1, 2, 3 i 4. W paragrafie 23 ustęp 1, 2 w ustępie drugim zostają punkty A i B i C. I kolejne zamiast AI3 ustęp 3, AI4 ustęp 4 i AI5 ustęp 5. W paragrafie 24 również ustępy od 1 do 3.
Zaraz po kolei pan sekretarz powiedział, tak.
I to jest, drodzy Państwo, wszystko. Ten błąd to polega z różnego systemu, tak?
Panie Darku, 26 jeszcze paragraf. Zwróćmy uwagę.
26. Również dwa razy jest punkt 1. Kolejność numeracji 1, 2, 3, 4.
I do końca pan zwrócił jeszcze uwagę, bo może jeszcze coś
Drodzy Państwo, ten błąd polega na tym, że przeniesienie pliku z jednego komputera, który ma inne oprogramowanie, do innego pliku, do innego komputera, który ma również inne oprogramowanie, skutkuje właśnie takimi błędami. Po prostu system nie rozpoznaje pewnych znaków i nadaje numerację swoją. Dlatego tutaj taki...
To jeszcze paragraf 5, ustęp 4, też brakuje słowa określić warunki techniczne, czy
7, 8, tak,
bo przedsiębiorstwo wodno-kanalizacyjne ma obowiązek ustęp 4.
Wydać warunki czy...
Oczywiście.
To dobrego jest.
W paragrafie 5
Paragraf 5 ustęp 4.
Tak.
punkt w ustępie drugim określono legalizację wodomierzy na koszt, a wodomierzy dodatkowych na koszt odbiorcy usług.
Znaczy się nie. Zapisane 30 to jest
Ale nie, dobrze jest tutaj.
Nie, nie, paragraf 5 ustęp 4.
tutaj jest bez numeru, tylko to jest numer.
Na dole, na dole.
Na dole. Warunki.
Źle to
Bo jest tak, przedsiębiorstwo wodociągowo-kanalizacyjne ma obowiązek.
Co chcesz?
No i wydać warunki czy określić warunki. Brakuje tego słowa jakiegoś zapewne. Tutaj, nie?
No tak.
Wydać warunki techniczne.
Czy określić?
Tak, brakuje słowa wydać.
Piąty paragraf, który?
Paragraf 5 punkt 4.
Dobrze.
Wydać warunki techniczne. Tak, dziękuję bardzo.
Dopisujemy wydać warunki techniczne.
Straszne.
Panie sekretarzu, może tak na spokojnie ja ogłoszę może 5 minut przerwy i dobrze zweryfikujemy ten projekt uchwały, bo to jest dla nas bardzo ważne, bo wróci nam znowu zastrzeżony. Także ogłaszam 5 minut przerwy.